Czerwona kapusta 11 powodów. Czerwona kapusta jest bogata w witaminy i minerały, które pomagają zadbać o Twoje zdrowie. Ponadto zwiększa odporność oraz wspomaga oczyszczanie organizmu. Czerwona kapusta jest bardzo popularnym warzywem w naszym kraju. Pojawia się w sklepach szczególnie w zimę. Pochodzi z obszarów śródziemnomorskich i była uprawiana już 4500 lat temu. Czerwona kapusta różni się zasadniczo od białej, głównie zawartością antocyjanów, czyli barwnika z rodziny flawonoidów. Ponadto zawiera silne antyoksydanty oraz dużo witaminy C i E. W dzisiejszym artykule przedstawimy Ci kilka powodów, dla których warto jeść to niesamowite warzywo. 1. Czerwona kapusta na zdrowe oczy. Regularnie spożywana czerwona kapusta poprawia funkcje wzrokowe. Dzieje się tak ze względu na dużą zawartość ziksantyny i luteiny. Te dwa elementy działają jako naturalna ochrona przed słońcem, przeciwdziałając przedostawaniu się promieni UV do Twojej siatkówki. Drugi. Czerwona kapusta wspomaga trawienie. Wiadomo, że czerwona kapusta niezwykle dobrze wpływa na trawienie. A to dlatego, że pomaga Twojemu organizmowi produkować żółć. Oznacza to, że zapobiega problemom typu niestrawność czy zaparcia. Sok z czerwonej kapusty jest też niezwykle pomocny w leczeniu wrzodów. Warto więc regularnie sięgać po świeży sok z kapusty. Trzeci. Poprawia funkcjonowanie Twojego serca. Kolejnym powodem, dla którego warto włączyć czerwoną kapustę do swojego jadłospisu, jest fakt, iż jej sok wspomaga tworzenie czerwonych krwinek. Ponadto oczyszcza organizm ze szkodliwych toksyn. To natomiast fantastycznie wpływa na funkcjonowanie Twojego układu krążenia. Wystarczy pijać jedną szklankę soku z czerwonej kapusty dziennie, aby dostarczyć ciału aż 216 mg potasu. Wspomoże to Twoje serce, złagodzi stres, a także pomoże ustabilizować skurcze serca. Czwarty. Obniża poziom złego cholesterolu we krwi. Następna korzyść, jakiej dostarcza nam czerwona kapusta, to obniżanie poziomu niezdrowego cholesterolu oraz kwasu moczowego. Umożliwia to wysoka zawartość siarki, substancji, która nadaje kapuście charakterystyczny aromat. Błonnik zawarty w kapuście uniemożliwia Twojemu ciału absorbowanie złego cholesterolu. Obniża apolipoproteinę LDL, która znajduje się w wątrobie. Antyoksydanty, które zawiera czerwona kapusta, między innymi rozkładają kwasy tłuszczowe, dodając jednocześnie energii. Piąty. Czerwona kapusta może okazać się pomocna w walce z rakiem. Ilość przeciwutleniaczy, jakich dostarczasz swemu organizmowi wraz ze spożywaniem czerwonej kapusty, jest olbrzymia. Pomagają one Twojemu ciału walczyć z wolnymi rodnikami, które są jedną z przyczyn powstawania raka. Co więcej, przeciwdziałają rozwojowi komórek rakowych. Szósty. Wzmacnia Twój system odpornościowy. Dzięki sporej zawartości witaminy C spożywanie czerwonej kapusty zwiększa odporność Twojego organizmu.
Z drugiej strony przeciwutleniacze wspomagają detoks ciała. Ponadto dzięki nim rany goją się znacznie szybciej. Siódmy. Niweluje oznaki starzenia. Sok z czerwonej kapusty posiada dużą ilość antyoksydantów i fitochemikaliów. Należą do nich m.in. witaminy C, E i A. Sprawiają one, że twoja skóra jest odpowiednio nawilżona, gładka oraz pełna blasku. Następną zaletą tego warzywa jest stymulowanie produkcji kolagenu. Pomaga on w łączeniu się tkanek ciała. Twoja skóra będzie sprężysta, a mięśnie zdrowe i silne. Szklanka soku z czerwonej kapusty może być więc świetnym sposobem na opóźnienie procesu starzenia się organizmu. Ósmy. Właściwości przeciwbólowe. Czerwona kapusta jest niezwykle przydatna przy leczeniu zaburzeń pracy nerek, choroby zwyrodnieniowej stawów oraz bólów reumatycznych. Stosowana jest również, by uśmierzyć ból oraz stany zapalne związane z laktacją. Czerwona kapusta posiada ponadto właściwości uspokajające oraz przeciwbólowe, a także pomaga oczyścić krew z toksyn. Dodatkowo można ją stosować przy leczeniu bezsenności. To dzięki obecności substancji zwanej laktukopikryna. To aktywny związek stosowany w środkach uspokajających i lekach na kaszel. Aby cieszyć się tymi korzyściami, podgrzej liść kapusty żelazkiem. Następnie przyłóż do miejsca, gdzie odczuwasz ból. Miejsca, gdzie odczuwasz ból.